Witam serdecznie, z tej strony Artur Sierocki. Mój drogi widzu, dziękuję, że oglądasz ten materiał i pozdrawiam całą telewizję Studio VTV. Chciałbym zaprosić Cię na niezwykłe warsztaty, które odbędą się w Warszawie 16 listopada o godzinie 11 do godziny 19. Te warsztaty są poświęcone głównie tematyce zdolności nadprzyrodzonych oraz naszej wcielenowej tożsamości, ponieważ wiele naszych talentów, możliwości, potencjałów właśnie pochodzi też z naszych wcieleń. Przecież setki tysięcy lat inkarnując się, uczyliśmy się wielu dziedzin. Dzisiaj w erze wodnika budzi się bardzo wielu ludzi, którzy są naprawdę obdarzeni. Ich moce, zdolności budzą się do życia, uśpione przez wiele lat, czy to ze strachu, czy to z powodu jakichś obciążeń, czy ataków energetycznych, oddziaływań i presji otoczenia i jakiegoś strachu, czy też nieprzerobionych rzeczy. Dzisiaj wielu ludzi pod wpływem zmieniających się czasów i wibracji budzi w sobie niezwykłe talenty, których nie rozumieją, przytłaczają ich i czują, że jest to brzemię, które im ciąży, które im utrudnia życie. Tak naprawdę większość z tych zdolności to dar, to coś niezwykłego, niebiańskiego, wręcz bym powiedział, czego nie da się do końca kupić, nie da się tego nabyć, ani też do końca nauczyć. Te warsztaty są dla osób uzdolnionych, które do mnie trafią, napiszą do mnie wiadomość mailową wraz ze swoim zdjęciem, a wszystkie dane dzisiaj tutaj na tym nagraniu pokażą się, gdzie napisać zdjęcie, gdzie wysłać zgłoszenie, napisać jakieś 2, 3 zdania o sobie. Ja takie robię badania diagnostyczne ze zdjęcia, na jakim poziomie energetycznym i rozwoju jesteście, jeżeli te warsztaty są dla Was. Taką osobę zapraszam na te zajęcia. Jeżeli chcesz się dowiedzieć więcej, drogi widzu, co to są dokładnie za zajęcia, co tam się znajduje, jakie tematy, jakie wykłady, będę prowadził to wraz ze swoim kolegą. <clears throat> Drogi słuchaczu, zapraszam Cię i widzu na moją stronę internetową www.zegarzycia.com i w zakładce wydarzenia aktualne możesz zobaczyć cały opis tych warsztatów. To są warsztaty jednodniowe, to jest druga część, pierwsza odbyła się w Warszawie półtorej miesiąca temu mniej więcej. W zakładce rekomendacje moich klientów możesz przeczytać opinie oraz doświadczenia osób, którym pomagałem, a które opublikowałem na swojej stronie, ponieważ pracuję jako uzdrowiciel oraz jasnowidz technikami pracy wielowymiarowej, gdzie patrzę na człowieka w ujęciu całościowym jako wielowymiarową istotę. Swoje doświadczenia w pracy z energią dla osób, które mnie nie znają i nie kojarzą mojego nazwiska, mojej osoby, Ja zacząłem praktykę od 12 roku życia, zacząłem czytać książki o pracy z energią, parapsychologią, psychotroniką, zacząłem swoje pierwsze medytacje i treningi i ćwiczenia i w wieku 15-14 lat wykonywałem już pierwsze prace energetyczne. Mam dzisiaj prawie 37 lat, powiedzmy, że 36, bo 37 w przyszłym roku, więc zobacz, ile lat mam praktyki. Swoją działalność, Zegar Życia, zajmującą się uzdrawianiem i jasnowidzeniem, prowadzę już prawie od 10 lat i mam bardzo dużo udokumentowanych przypadków uzdrowień, również na odległość, wyciągania ludzi z bardzo poważnych chorób, dolegliwości, czy to psychicznych, czy to duchowych, czy to fizycznych, a także pomoc im w przemianie ich życia, doświadczeniu cudów, doświadczeniu przemian, które prowadzą do transformacji, które prowadzą do zmiany myślenia, zmiany postępowania, nawet do zmiany miejsca zamieszkania, zmiany pracy, odkrywania swoich talentów. Więc jeżeli, drogi słuchaczu, chcesz dowiedzieć się więcej na mój temat, mam wiele opublikowanych materiałów, udzielonych wywiadów, na mojej stronie internetowej je znajdziesz lub na moim kanale YouTube. Co chciałbym jeszcze powiedzieć, bo to jest krótki materiał dla Ciebie, żebyś mnie troszeczkę lepiej poznał. Możesz przeglądnąć sobie wcześniejsze moje filmy w telewizji Studio VTV. W tamtym roku udało mi się wraz z moją przyjaciółką, panią profesor Dorotą Pietrzyk-Greaves, z Dorotą, napisać książkę Metafizyka Świadomości, czyli droga do wyższej samorealizacji, która już jest dostępna w wielu sieciach w Polsce i za granicą, w księgarniach internetowych i stacjonarnych, oraz udało nam się w tym roku wydać książkę w języku angielskim, również o tej tematyce. Jest ona po prostu tą samą wersją, nieco zmienioną, wypuszczoną w świat jako Iskra z Polski. Dla kogo więc jest ten warsztat? Moja praca, usługi i to, czym się obecnie zajmuję? No w tym momencie najbardziej też nie tylko dla ludzi chorych, potrzebujących, którzy byli pod wpływem jakiegoś uroku, manipulacji psychicznej czy energetycznej, czy jakichś innych form zaburzeń fizycznych czy wielowymiarowych, ale przede wszystkim warsztaty są dla osób, które mają w sobie talenty, które od dziecka albo od wielu lat czują dziwne, niezwykłe, metafizyczne przyciąganie do tego typu tematów, zjawisk rozwoju, które miały prorocze sny, doświadczenia telepatii, synchroniczności, doświadczenia przewidzenia pewnych rzeczy, zobaczenia, odczucia ich swoją intuicją. Dla osób, które czują zew i powołanie, że w tym czasie gdzie wielu z nas się budzi, wielu z nas wstępuje znowu na tą ścieżkę bardziej otwarcie, pokazując się światu, pokazując swoją wiedzę i możliwości. Dużo moich koleżanek i kolegów w studio VTV również się pojawia i będą się pojawiać, dlatego że motywuję ich też w tym. Wielu z nich pomagałem, szkoliłem ich, wspierałem i teraz oni sami, mając niezwykłe zdolności, możliwości, pojawiają się właśnie w tym studiu oraz w innych miejscach, co mnie bardzo, bardzo cieszy, ponieważ każdy z nas budzi się tutaj na Ziemi na innym poziomie linii czasowej. I ci, którzy obudzą się pierwsi, którzy zdążą się wykształcić w tych dziedzinach, doświadczyć tych rzeczy, zrozumieć, poznać swoich nauczycieli, poniekąd też zobowiązani są do tego, żeby pomóc później innym, wesprzeć ich w rozwoju, pomóc im się przebudzić. Więc jeżeli jesteś osobą, która czuje, że w tym roku, jeszcze w tym roku i w przyszłym chce pójść za swoimi marzeniami, chce odkryć swoje zdolności, chce wzmocnić swoją intuicję, harmonię, zrozumieć, jak można iść bezpieczniej, bardziej bliżej prawdy swojej wewnętrznej, bliżej swojego przeznaczenia na drodze rozwoju duchowego, rozwoju w pracy z tymi zdolnościami, zadzwoń do mnie, napisz maila i zapraszam Cię na warsztaty. O szczegółach dowiesz się na mojej stronie internetowej www.zegarzycia.com. Współpracowałem również z lekarzami, naukowcami, ponieważ jestem otwarty na to, żebyśmy łączyli metody pracy, metody oraz tą wiedzę duchową, fizyczną, czy konwencjonalną, niekonwencjonalną w dążeniu do wyższego dobra dla człowieka i istot ogólnie po prostu żywych wokół nas, natury, ludzi, zwierząt, żebyśmy łączyli siły i żebyśmy byli otwarci. Proces przebudzenia jest to zjawisko masowe. Bardzo dużo ludzi budzi się teraz w Polsce. Ja obserwuję nurty zagraniczne, obserwuję to, co dzieje się w internecie na stronach amerykańskich, angielskich. Szukam różnych informacji, widzę, jak wielu Polaków, jak wielu ludzi w Polsce się budzi, jak wiele powstaje kanałów YouTube i telewizji, czego nie zauważam w takiej ilości za granicą. Dlatego daje mi to znowu dodatkowy impuls i jeszcze zwiększa moją pasję, miłość do tego, co robię, żeby Was zainspirować, żebyście byli odważni, żebyście bardziej sobie ufali, żebyście szli w tym wszystkim do przodu, niezależnie od tego, jak ocenia to społeczeństwo i otoczenie, które kiedyś nas wszystkich będzie jeszcze bardziej potrzebować. Jeżeli naprawdę chcesz, drogi widzu, poznać mnie, kim jestem, albo przynajmniej bliżej poznać moją osobę i wiedzę, rozejrzyj się po moim kanale YouTube, rozejrzyj się po moich udzielonych wywiadach, czy kup książkę Metafizyka Świadomości. Dlatego, że w ten sposób będziesz mógł mnie bardziej poczuć jako osobę, poznać moją wiedzę, moje możliwości, z którymi się dzielę z Tobą i z resztą świata.
Pozdrawiam wszystkich bardzo słonecznie i do zobaczenia wkrótce.